Nowe informacje. Tajemnicza śmierć trzydziestosześciolatka. Na jednym z parkingów na warszawskim Ursynowie dokonano tragicznego odkrycia. Jak podaje portal halo ursynów kropka p l, w niedzielę około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści w Alejach Ken znaleziono nieprzytomnego mężczyznę. Miał znajdować się na tylnym siedzeniu swojego zaparkowanego samochodu. Na miejscu pojawili się strażacy, którzy wybijając szyby w pojeździe, dostali się do mężczyzny. Rozpoczęła się próba ratowania jego życia. Było na to już jednak za późno. Lekarz orzekł, że trzydziestosześcioletni mężczyzna zmarł z przyczyn naturalnych. Z portalu halo ursynów kropka p l dowiadujemy się, że trzydziestosześciolatek miał rozpocząć urlop. Jego samochód, a następnie jego samego zauważył ktoś z jego firmy. To właśnie ta osoba wezwała na miejsce służby. Sprawę bada teraz ursynowska prokuratura. Wstępnie wykluczony jest udział osób trzecich. Śledczy sprawdzą, czy mężczyzna był pod wpływem środków odurzających. Dokładne przyczyny i okoliczności śmierci mężczyzny wykaże dochodzenie. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.